No to tak, mamy już jakieś środowisko, w którym jesteśmy się w stanie poruszać. I teraz może już na konkretnych przykładach warto by było zrozumieć, co to jest ten Spark. Zgodnie z definicją, to platforma open source do przetwarzania dużych zbiorów danych. I to jeszcze w sposób szybki, skalowalny i rozproszony. No i jak słyszymy taką definicję, to sobie myślimy o rety. To znaczy, że teraz ja mam w jakiś sposób skalować tą platformę, w jakiś sposób rozpraszać te moje zadania, tak żeby one się na tej skalowalnej platformie przetwarzały i tak dalej. No nic z tych rzeczy. To jest właśnie moc Sparka, że my wyślemy do niego jakieś zadanie, a już on sam w oparciu o zasoby, jakie posiada, się postara, żeby to zadanie zostało we właściwy sposób obliczone. No i mówiliśmy o tym, że Spark obsługuje różne języki, między innymi Pythona, Java, Scala i R. I z tego by nam wynikało, że ten trzon Sparka to jest coś kompletnie niezależnego, na przykład od Pythona. No bo rzeczywiście Spark jest napisany w Javie. Jeżeli chcielibyśmy więc pisać jakoś tak bardziej natywnie, to należałoby się chyba przesiąść na Javę albo Scalę. A my chcemy pracować z Pythonem, bo Python jest takim popularnym językiem używanym w data science, w machine learning, no więc czemu by nie pomóc jakoś tym programistom, którzy już coś tam potrafią robić w zakresie obróbki danych, w dostawaniu się do Sparka. No i tu w grę wchodzi PySpark. Można powiedzieć, że jest to interfejs w języku Python dla Apache Spark. Wszystkie te cechy, które posiada Spark, można by więc teraz było przypisywać do PySparka, no ale PySpark to tylko taka nakładka. Nakładka, żeby Pythonowcy mogli coś robić ze Sparkiem. Dlatego w moim notebooku pierwsze co zrobię, to zaimportuję obiekt Spark Session właśnie z PySpark kropka S Q L. Spark Session to kluczowy obiekt w Apache Spark, który pozwala na interakcję z funkcjonalnościami Sparka. No a kiedy to my z poziomu PySparka, czyli z poziomu Pythona, chcemy zacząć się bawić ze Sparkiem, to musimy mieć obiekt, który jest instancją właśnie Spark Session. I taką instancję tworzymy już w następnej komórce. W Spark Session odwołujemy się do buildera. Builder służy do tworzenia złożonych obiektów w sposób, no nazwijmy to, uporządkowany i etapowy. Będziemy mogli stopniowo przekazywać kolejne argumenty, które charakteryzują konfigurację obiektu, który ma powstać na samym końcu. No to zobacz, że tutaj do buildera w pierwszej kolejności przesłaliśmy, że chcielibyśmy, żeby nasza aplikacja nazywała się MyApp. Rzeczywiście każdy taki notebook, który piszemy, jest z punktu widzenia Sparka nazywany aplikacją, no a aplikacja powinna mieć jakąś nazwę, no więc tutaj nazwaliśmy to MyApp. Następnie przekazujemy przy pomocy master parametr mówiący, jak tego Sparka należy uruchomić, gdzie on się znajduje. Jeżeli w tym miejscu napiszemy local, a potem jeszcze w nawiasach kwadratowych umieścimy gwiazdkę, to znaczy, że ten Spark ma być uruchomiony lokalnie, na tej maszynie, na tym komputerze. Ale gdybyśmy chcieli się podłączyć do Sparka, który znajduje się gdzieś na jakimś zdalnym klastrze, to tutaj podalibyśmy parametry, które by właśnie to określały.
No i wreszcie na samym końcu mamy metodę. I ta metoda już, jeżeli do tej pory nie było żadnej sesji, to utworzy nam nową sesję, a jeżeli już jakaś sesja by była, to zwróci namiar na tą istniejącą. Po wykonaniu tego polecenia łatwo jest sprawdzić, że rzeczywiście powstał nam teraz taki obiekt, który odpowiada za Spark Session. Ten obiekt możemy sobie też podejrzeć. Tak to już zostało zrobione, że kiedy odwołamy się do obiektu sesji, to zobaczymy linka do Spark U I, czyli tego ładnego interfejsu graficznego opisującego, co tam takiego się w Sparku w środku dzieje. Zobaczymy jego wersję, zobaczymy, gdzie on działa, no i wreszcie zobaczymy, jak ta aplikacja się nazywa. No i teraz, mając już taki obiekt sesji Sparkowej, czyli mając jak gadać ze Sparkiem, możemy zacząć do niego wysyłać jakieś konkretne polecenia. Oto i pierwsze z nich. Najpierw zadeklarowałem sobie zmienną data. Jest to lista złożona z list hmm, trzech liczb. Następnie tą listę przekazałem do metody createDataFrame dla obiektu Spark, a jako drugi argument przekazałem listę nazw kolumn, chociaż mogłaby się tam jeszcze też znajdować struktura, ale na razie ograniczyłem się do samej nazwy. No i wynik został zapamiętany w zmiennej D F. A ta zmienna D F to już jest data frame, z którym możemy pracować w Sparku w taki wydajny sposób. Taki data frame, w którym możemy przechowywać ogromne ilości danych. Hm, spokojnie, nasz data frame jest jeszcze malutki, więc raczej nam to ekranu nie zasypie. Mamy trzy rekordy i możemy je sobie wyświetlić, odwołując się do metody show. I to była taka, powiedziałbym, bardzo podstawowa, przykładowa sesja, którą nawiązaliśmy sobie do Sparka. I będziemy to robić wielokrotnie. Warto więc sobie zapamiętać te polecenia. No i teraz moglibyśmy się dalej zastanawiać, a co tu jestem w stanie zmienić? Zobacz, podejmę próbę, szaloną próbę utworzenia drugiej sesji Sparkowej. Robię to w troszeczkę inny sposób. Zobacz, że poprzednio polecenie było zapisane w jednej linijce, a teraz ten tekst mam rozbity na kilka linijek, ale też zauważ, że gdybym taki obiekt próbował zrobić bez owych dodatkowych nawiasów i rozbiłbym go sobie tak na kilka linijek, to dostałbym błąd. Błąd dotyczący składni, więc nic specjalnie skomplikowanego. Ale bardzo często pracując ze Sparkiem będzie tak, że będziemy przekazywać dużo różnych parametrów, dlatego też taka składnia, gdzie każda linijka opisuje jakiś tam ciąg dalszy budowania danego polecenia, jest często widywana. No to co tu się dzieje? Znowu na rzecz obiektu Spark Session wywołuję buildera, mówię, że chciałbym utworzyć aplikację o nazwie MyApp dwa, że ona również ma być uruchomiona lokalnie, przekazuję jeszcze info, że należy wykorzystywać po dwanaście gigabajtów maksymalnie podczas przetwarzania moich zapytań oraz podczas koordynacji tych zapytań. Executor Memory to limit pamięci przyznawany tym procesom, które wykonują pracę, a Driver Memory to limit pamięci przyznawany procesowi, który kontroluje pracę wszystkich egzekutorów. No i na końcu mamy owe słynne get or create. Polecenie się wykonało. Jest fajnie. A co się stanie, kiedy odwołam się do takiego obiektu Spark dwa?
No zobacz, tak samo jak poprzednio widzę link do Spark U I, widzę wersję, widzę, gdzie on jest uruchomiony i widzę nazwę aplikacji. I o rety? To jest ta sama nazwa aplikacji co poprzednio. W takim razie w tej chwili Spark dwa jest po prostu odnośnikiem do tego samego co Spark. I mówię tutaj o zmiennych. Naszą zabawę moglibyśmy oczywiście kontynuować. To znaczy zadeklaruję sobie drugi zbiór danych i ten drugi zbiór danych wyświetlę. Działa? Działa. Zazwyczaj w naszych skryptach wystarczy nam kompletnie tylko jeden obiekt sesji. To jest wystarczające. Gdybyśmy tam jednak z jakiegoś powodu chcieli sobie utworzyć drugi obiekt sesji, to nie próbujmy się tu oszukiwać tym, że Spark Session Builder wybuduje nam drugą sesję. Nie, będziemy mieć jedną, a wobec tego, kiedy chcemy sobie do niej sięgać, możemy użyć metody getActiveSession, którą wywołamy na rzecz dowolnej już istniejącej sesji, no i tak czy siak sięgniemy do tego samego. AppName to myapp. Kiedy tworzyłem drugą sesję Spark dwa, to próbowałem tutaj przy pomocy metod config przekazać dodatkowe parametry dla tej sesji. Jeżeli chcielibyśmy sprawdzić, z jakimi parametrami pracuje sesja, to moglibyśmy się odwołać do conf kropka get, podać nazwę parametru, który chcemy sprawdzić, no i jeśli ta wartość byłaby nieokreślona, to wtedy przy pomocy drugiego parametru możemy powiedzieć, co ta metoda ma zwrócić. Tak więc u nas dla obiektu Spark dwa wartość, ym, Spark Executor Memory wynosi dwanaście gigabajtów. Co ciekawe, jeżeli odwołam się do obiektu Spark, to tam również wartość Spark Executor Memory wynosi dwanaście gigabajtów, chociaż tworząc ten obiekt wcale nie wskazywałem żadnej wartości dla tego parametru, więc pracował on z wartościami domyślnymi takie, jakie narzuciło nam nasze środowisko, czyli w tym przypadku Colab. No i zobacz, że gdybym tak się odwołał do jakiegoś parametru, którego nie ma, bo takiego parametru jak Power Mode po prostu nie ma, to ta metoda zwróci swój drugi argument, czyli owe unknown. Przekazywanie pewnych wartości konfiguracyjnych do Sparka jest super istotne, gdybyśmy chcieli przetwarzać ogromne dane. Wtedy właśnie moglibyśmy regulować, ile tej pamięci przeznaczamy na poszczególne wątki. W przypadku tego środowiska, czyli Google Colab, które mam za darmo, to tak prawdę mówiąc te moje parametry są ignorowane. Trudno oczekiwać, że tylko dlatego, że Rafał napisał, że chce mieć dwanaście gigabajtów na jakiś tam wątek, to teraz Google stanie na głowie i za darmo mi te dwanaście gigabajtów dowiezie. Nic z tych rzeczy. Jeżeli jednak pracowałbym na środowisku moim własnym lokalnym, to tam takie możliwości bym już miał. Trzeba tylko być ostrożnym, żeby tej pamięci rzeczywiście tyle było, ile chcę, żeby było, bo inaczej albo taki wątek nie otrzyma tyle pamięci, co ja bym chciał mu dać, albo może przekroczy zakres wolnej pamięci, no i po prostu się wykrzaczy. Stąd też przyda nam się znajomość pewnych trików. Jeżeli nie wiesz, ile masz dostępnej pamięci, to możesz wykonać polecenie systemu operacyjnego, które zwróci Ci taką informację, której potrzebujesz. Tutaj na przykład na systemach Linuxowych, a Colab jest oparty o Linuxa właśnie, przy pomocy polecenia wykrzyknik cat procmem info jestem w stanie dostać informację na temat pamięci. A ta pamięć całkowita jest tam ukryta pod zapisem memtotal. Mam więc gdzieś tak około dwanaście coś gigabajtów dostępnej pamięci. Zresztą tego rodzaju rzeczy, jak ilość dostępnej pamięci, jesteśmy sobie też w stanie zobaczyć akurat w przypadku Colaba po kliknięciu na ikonce RAM Disk. dwanaście przecinek siedem gigabajta, no to by dosyć pasowało do tej wartości, która tutaj została zwrócona. No i może na zakończenie zróbmy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie z menu Runtime wybiorę polecenie Restart Session. To Restart Session całkowicie zrestartuje sesję, którą mam nawiązaną w tej chwili z Colabem. Nic więc dziwnego, że zupełnie zniknęły zmienne, które do tej pory miałem podefiniowane, no i że również zwolniło się troszeczkę pamięci. Po to tą sesję zrestartowałem, żebyśmy teraz mogli wykonać te polecenia w troszeczkę innej kolejności. Zacznę od zaimportowania Spark Session. Teraz utworzę obiekt Spark dwa z tymi dodatkowo przekazanymi parametrami. Teraz utworzę obiekt Spark. Wyświetlę tego Sparka i nazwa przypisana do tej aplikacji, do tej sesji to MyApp dwa. Pierwszy wygrywa. A teraz zobaczymy sobie, jakie mamy parametry. Sesja Spark dwa zwraca, że mamy dwanaście gigabajtów jako maksymalny limit pamięci, a sesja Spark również tą samą informację. Nic dziwnego, pracujemy na tym samym obiekcie. Bardzo podobnie działałoby to, gdybyśmy pracowali na lokalnie zainstalowanym Sparku skonfigurowanym na naszym komputerze. No to co? Małe podsumowanie. Kiedy chcesz zacząć bawić się ze Sparkiem, importujesz Spark Session, potem wykorzystujesz Buildera do tego, żeby stworzyć sesję. Możesz zmienić konfigurację Buildera, przekazując informacje o nazwie aplikacji, o parametrach konfiguracyjnych i o tym, do jakiego Sparka chcesz się połączyć. W ramach jednej sesji Pythona będziemy mieli tylko i wyłącznie jeden obiekt Sparka. Kiedy w oparciu o dane chcesz utworzyć data frame, wykorzystujesz metodę createDataFrame. A kiedy taki data frame chcesz na przykład wyświetlić, to używasz metody show.